Pojechałem po płytę główną, fajna wersja Z690 w całkiem niezłej cenie. Jest pudełko, jest wszystko, więc ogólnie wydawała się fajnym zakupem pod kompa, którego aktualnie potrzebuję zbudować. Tylko na zdjęciu w sockecie był procesor. I to jest zawsze newralgiczny moment. Natomiast sprzedający na żywo mega sympatyczny człowiek, nie wzbudzający jakby żadnych podejrzeń, tylko otwieramy pudełko, a tam tadam. Akurat w tym świetle to... No, w każdym razie, o, musicie to widzieć, nie? Tą kropkę, tak też widać tutaj, o, taka kropeczka jest, nie? No, więc co to znaczy? To znaczy, że pin został zahaczony, nie wiadomo czym, może kawałkiem ubrania. Często macie w bluzach te takie sznurki choćby, o, tak jak u mnie jest. No to bardzo łatwo właśnie schylając się, przejechać, zahaczyć, nawet nie zauważycie, nie? No i teraz co? No i teraz w sumie loteria, bo płyta była wystawiona za 440, ja mówię, że no, no way. No i teraz tak, to nie jest nienaprawialne, to jest do naprawienia. Postaram się to podprostować, nie wiem, czy mi się uda. No i możecie w komentarzu obstawić, co nie będzie działało, a w kolejnej rolce update.